Moi ukochane dzieci, od samego początku stworzyłem was z nieskończoną miłością, tkałem każdego z was celem, darami i potencjałem, by przemieniać świat wokół was. Cały wszechświat został stworzony jako wyraz mojej miłości, a ludzkość została ukoronowana jako opiekun tego stworzenia. Jednak z biegiem czasu oddaliliście się od mojej woli, a to postawiło przyszłość ludzkości w punkcie krytycznym. Chcę dziś porozmawiać z wami o tym, co widzę. Nie jako nieugięty sędzia, ale jako ojciec, który was kocha i pragnie dla was tego, co najlepsze. Zastanówcie się nad tym, co się dzieje. Widzę zatwardziałe serca, nadmuchane ego i świat, który ceni bardziej to, co można posiadać, niż to, czym można się dzielić. Widzę rodziny zniszczone przez kłótnie i urazy, wspólnoty podzielone przez nienawiść i nietolerancję, narody, które budują mury zamiast mostów. Macie w swoich rękach narzędzia i technologie, które mogłyby ulżyć cierpieniom milionów, ale często używacie ich dla zysku, wojny lub kontroli. Głód nadal dotyka niewinnych, ucisk dławi słabych, a chciwość pochłania to, co pozostało z zasobów ziemi. To wszystko, moje dzieci, to owoce wyborów, które podjęliście jako ludzkość, wyborów, które postawiły ja ponad my, które szukały osobistej chwały ponad wspólne dobro. Ale widzę też coś więcej. Widzę ziarna nadziei. Widzę anonimowe akty dobroci, które jaśnieją pośród ciemności. Widzę ludzi walczących o sprawiedliwość, wyciągających ręce do potrzebujących, obejmujących odrzuconych. Te czyny, choćby najmniejsze, mają moc zmieniać świat. Wciąż macie w sobie iskrę dobra, bo zostaliście stworzeni na mój obraz. Przyszłość nie jest stracona, ale zależy od was. Zapytajcie samych siebie, jakie dziedzictwo chcecie zostawić swoim dzieciom. Świat, w którym zniszczenie przewyższa tworzenie, czy świat, w którym życie kwitnie w harmonii. Jesteście powołani do miłości wzajemnej, tak jak ja was kocham, ale ta miłość musi być okazywana w czynach, a nie tylko w słowach. Spójrzcie na stworzenie. Planeta, którą wam dałem, abyście o nią dbali, woła o pomoc. Powietrze, którym oddychacie, wody, które was utrzymują, zwierzęta, które wam powierzyłem, wszystkie cierpią z powodu zaniedbań i nadużyć. Nie zostaliście stworzeni, by eksploatować ziemię do granic wytrzymałości, ale by być jej opiekunami, by zapewnić, że będzie kwitnąć dla przyszłych pokoleń. Każda decyzja, którą podejmujecie, choćby najmniejsza, przyczynia się do ochrony lub zniszczenia tego cennego daru. Teraz przemawiam bezpośrednio do waszych serc. Wróćcie do mnie. Szukajcie mojej mądrości.
bo jest większa niż jakikolwiek ludzki plan. Przestańcie polegać tylko na własnej sile i własnym rozumieniu. Prawdziwa przemiana zaczyna się, gdy uznacie, że potrzebujecie mnie i siebie nawzajem. Nie zostaliście stworzeni, by żyć w izolacji, ale by być wspólnotą, wspierać się nawzajem w trudnych chwilach i razem cieszyć się radościami życia. Nie obiecuję wam, że będzie łatwo. Zmiana wymaga odwagi, poświęcenia i wytrwałości. Ale zapewniam was, że nie będziecie sami. Idę obok was, a mój duch będzie was prowadził, jeśli na to pozwolicie. Pamiętajcie, że bez względu na to, jak daleko odeszliście, nigdy nie jest za późno, by wrócić. Moja miłość jest wieczna, a moje przebaczenie zawsze większe niż jakikolwiek błąd. Wyobraźcie sobie przyszłość, w której ludzkość żyje w harmonii, nie tylko między sobą, ale z całym stworzeniem. Gdzie dzieci mogą dorastać bez strachu, gdzie sprawiedliwość przeważa, a pokój jest czymś więcej niż odległym ideałem. Taka przyszłość jest możliwa, ale zaczyna się teraz, od was. Każdy akt dobroci, każda decyzja, by kochać zamiast nienawidzić, każdy wybór, by chronić zamiast niszczyć, to krok w tym kierunku. Wiem, że świat wydaje się wam chaotyczny, a wielu z was dźwiga ciężkie brzemię. Ale mówię wam, powierzcie mi swoje troski. Zaufajcie mi i zobaczcie, co mogę uczynić przez was. Wzywam was, abyście byli światłem w ciemności, solą w świecie, który stracił swój smak. Nie lekceważcie wpływu, jaki możecie mieć. Przyszłość ludzkości to historia, która wciąż jest pisana, a każdemu z was dałem ważną rolę w niej do odegrania. Wybierzcie dziś drogę życia, drogę miłości. Pozwólcie, by wasze światło świeciło i inspirowało innych do tego samego. I pamiętajcie, nawet jeśli świat wydaje się zagubiony, ja jestem tym, który czyni wszystko nowe. Kocham was miłością, która nie zna granic. Moim pragnieniem jest, abyście się rozwijali, żyli w pełni i budowali przyszłość, w której moja chwała będzie odzwierciedlona w każdym geście miłości, w każdym uśmiechu, w każdym pojednaniu. Taka jest przyszłość, której dla was pragnę.